Jeżeli wiemy, że ten dokument jest dla nas ważny, powinniśmy taki dokument, powinniśmy taki filtr, przepraszam, zapisać sobie w postaci tak zwanego filtru osobistego. W jaki sposób taką funkcję wykonać? Ponownie powinniśmy kliknąć na lornetkę i w tym momencie skorzystać z funkcji zapisz filtr. Wpisujemy sobie tutaj dla nas dogodną nazwę, która będzie później nam pomocna w wykorzystywaniu tego filtra. Każdy użytkownik tworzy sobie tą listę osobiście i będzie ona dostępna tylko i wyłącznie dla niego. Więc możemy tutaj napisać umowa z B C C. OK. Zapisujemy taki filtr. Teraz powinniśmy, aby go wywołać, powinniśmy odświeżyć formatkę. W jaki sposób to zrobić? Z krzyżyka, który pojawia się tutaj w górnym prawym rogu, zamykamy tą formatkę i ponownie wchodzimy w dokumenty. W tym momencie system wraca nam do ostatniego filtrowania, którego, którego nie odwołaliśmy. Natomiast tutaj w słowniku filtrów osobistych pojawiła już nam się umowa z B C C. Jeżeli chcemy zrezygnować z, z filtrowania bądź zmienić filtr na inny, powinniśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, kliknąć w czerwony krzyżyk. W tym momencie system automatycznie wyłącza wszystkie filtry i powraca do pierwotnego stanu, czyli wyświetla nam dokumenty bez żadnego filtrowania. Natomiast jeżeli chcemy skorzystać z filtra osobistego, wchodzimy w słownik filtrów osobistych i wpisujemy i klikamy w ten filtr, który w danym momencie sobie stworzyliśmy. Słownik filtrów może mieć dowolną długość, każdy użytkownik ustala go sobie indywidualnie, natomiast też należy pamiętać o tym, aby, aby wśród tych filtrów osobistych no, utrzymywać pewien porządek, który później też znacznie ułatwi nam korzystanie właśnie z tego słownika filtrów osobistych.